Siema, witam w Tibii. Dzisiaj kontynuujemy zmagania na kontynencie Yalahar. Przespałem się nad swoją taktyką i przyjąłem zdecydowanie lepsze podejście, żeby zmaksymalizować ilość wizyt w akademiku przy zahaczaniu co kółko o zarówno część portową, jak i zapewnieniu, że odwiedzę arenę w regularnych odstępach. Dla przypomnienia, poza nomadzkimi dropami dla uzupełnienia sakiewki muszę eliminować kraby i to jest powodem wizyt w części arenowej. Przy okazji kasuję słonia dla szansy zdropienia kłów, a w Foreign Quarter moim celem są dworki Venom Snipery i Wild Warriory. Dodatkowo wybijam jak najwięcej Amazonek i Valkyrii, wiadomo, Protection Charm, a następnie kierując się na południe, czyszczę część portową, która tego dnia idzie mi zaskakująco lepiej, chyba przez fakt wyzbycia się strachu, który paraliżuje ręce. Podsumowując pełnego ruta, szedłem z akademika dachem na południe, tam podbijałem na resp Dark Monków i schodziłem do części portowej. Czyściłem bezpiecznie poziom 0, wracałem na start i byłem +1 wracając powoli na górę mapy. Wychodziłem koło nomadów, czyściłem tą miejscówkę ponownie i znowu z dachu szedłem na wschód. Tam zbijałem Amazonki i piętrem przechodziłem do North. Schodziłem zaraz przy bramie do areny. Na arenie szedłem do słonia, czyszcząc wszystko, co podeszło pod Awasa i wracałem do Foreign Quarter. Po pierwszej godzinie wyszedłem z 16 rope beltami i kilkoma dropami z piratów, gdzie highlightem była butla rumu. Dzisiejszy profit był podkręcony przez to, że tym razem dobrze się spakowałem. Na spot wszedłem z 0 kapa, przez co po zrzuceniu paru runek i wypiciu manasa miałem idealnie udźwigu na same GP i creature produkty. Z biegiem czasu wypełniałem lukę pomiędzy zebranym złotem a zużytymi avalanchami foodem, którego mogłem pozbyć się w łatwy sposób przez oszamanie szynki czy chlebka, jeśli brakowałoby mi miejsca na jakiegoś smakołyka. W porównaniu ze wczorajszymi zmaganiami sam nie potrafię zrozumieć, co mną kierowało w momencie, jak wszedłem na miejscówkę ze stówką wolnego kapa i próbowałem zbierać itemki pojedynczo. Niestety pochwaliłem się swoją głupotą w internecie, ale ważna jest refleksja w tym temacie. Druga runda była ustrukturyzowana podobnie pod kątem obranej drogi, z wyjątkiem, że pod sam koniec zacząłem zrzucać firebomby na spawn dworków, które wisiały mi jako task. Po ukończeniu Wild Warriorów podjąłem task na barbarzyńców, bo jednak znajdę je na faku, chociaż powinienem pójść w stronę minosów.
Pod sam koniec hunta, gdzie byłem już na oparach pod kątem run, odpuściłem wchodzenie na piraty, skupiając się na nomadach i amazonkach. Piraty i tak nie niosą za sobą tak potężnego profitu, przez fakt, że na darmowym koncie nie mogę wystawić samodzielnie przedmiotów, tylko jestem zmuszony sprzedawać je na stracie paru tysięcy. Oczywiście największy profit na pirackim dropie można zdobyć na kostce na Depot Heist, ale do tego potrzeba szczęścia. Druga runda przyniosła 26 rope beltów. Ukończyłem wszystkie tygodniowe taski z pominięciem blood crabów, które wydaje mi się, że nie spawnują się na biedackich miejscówkach. Po dzisiejszych zmaganiach jestem o 3 poziomy do przodu i 1 M-level. Łącznie na markecie opyliłem prawie 50 rope beltów i tuzin turbanów za kolejno 170 i 50K. Po odliczeniu runek jestem prawie 200 tysięcy na plus. Jutro sprawdzę, czy bez abonamentu można dostać się na jakieś nieoczywiste miejscówki i na tej podstawie zdecyduję, co dalej można robić. Dzięki za uwagę i do usłyszenia jutro.